Totalnie jakby jakieś, jakieś intro do albumu Yeata. Cinematic type shit. Poczekaj. Palion X Kleks. To będzie w filmie, kurwa, Akademia Pana Kleksa? Dobra, bilety. Nie no, nie pierdol, kurwa. O Boże.
Chciałem życie mieć jak w bajce, więc zostanę tu na zawsze. Pozbieram sny, nim zaśnie. I gdy poczułem magię, poczułem magię, chciałem tego naprawdę. Nie przespałem
Ja zawsze rozkminiam, kurwa, <clears throat> kto dobiera soundtrack do filmów, nie? Jak można do takiego filmu, stary, wpierdolić ścieżkę dźwiękową trapową jakąś, kurwa, w ogóle? Co to, kurwa, jest? Zabija klimat totalnie, nie? Ja pierdolę, nie? No niesamowite to jest dla mnie.
swojej szansy, tylko brałem ją garściami. Miałem duże plany, nie skończyło się planami, bo ja stworzyłem to sam, dodałem trochę magii. Oni wmawiali te bajki, że nie wyjdzie mi to za nic, nie. Robię krok do przodu, nigdy w tył, mam sposób, to proste na pozór.
Marketingowo zajebiście zrobili, nie? Marketingowo zajebiście zrobili, kurwa, no. Dzieciochy pójdą na ten film, ale no ja pierdolę, nie?
Zawsze pozbieramy sny, nim zaśnie. I gdy poczułem magię, chciałem tego naprawdę. Chciałem życie mieć jak w bajce, więc zostanę tu na zawsze. Pozbieramy sny, nim zaśnie. I gdy poczułem magię, chciałem tego naprawdę. Nie pokazał tarot nic i musiałem zawygonić. To nie żadna iluzja, ale się zna.
Dobra, oprócz tego, że to jest akcja promocyjna, to ten numer jest nudny, kurwa, jak skurwysyn, nie?
Ktoś wykupił pominięcie piosenki.
Pozbieramy sny, nim zaśnie.
Mam nadzieję, że Song Request był aktywny, bo inaczej ktoś stracił piętnaście tysięcy punktów.
I gdy poczułem magię, chciałem tego naprawdę.
Tak szczerze.
Omega.
Chciałem życie mieć jak w bajce, więc zostanę tu na zawsze.
Wow!
Pozbieramy sny, nim zaśnie. I gdy poczułem magię, chciałem tego naprawdę.
Odpowiedz mi na pytanie. Kto tu jest zły, a kto dobry? W tym, co robi.
Palion jest tym złym. Słuchajcie, no powiem tak. Yy... <clears throat> powiem tak. No nudny numer, nie? Nudny numer. To, że se siano zarobi, no to zajebiście, ale... Ale nudny numer. Dobra, chuj w ten numer. Ważne jest to, że zielone cztery, nie? Kogo kurwa obchodzi ten numer? Zielone cztery, mordeczko. Czyli... Czyli co? Czyli kurwa ultra zajebista rzecz. Ult, ultra, ultra zajebisty banger tak zwany. Mordunio. Dobra, zielone cztery, widzowie, doczekaliśmy się, doczekaliśmy się kolejnej kontynuacji tego tak zwanego bangera. Nie mogę się kurwa doczekać. Eee, naprawdę, nie? <clears throat> Naprawdę. Zobaczmy to. Jak się nazywa coś, co jest kurwa nie trylogią, tylko czworologią? <laughs> Jak się nazywa to? Quadfobia? Czworologia? Tetralogia? Naprawdę? Jebane gówno się nazywa? Aha. Saga? Saga zielone. Ja pierdolę. Saga zielone, nie? Crazy. Zielone saga. <laughs> Eukaliptus, dobra, zamknij pizdę. Słuchajcie. No co się kurwa mi ustawia? Czemu mi się ustawia jakieś kurwa gówno jebane? Czekaj, muszę coś sprawdzić. No jest git. Coś mi... Nie wiem. Dobra, nieważne. Dobra, nieważne. Słuchajcie. <clears throat> yy... Palion siedzi w Lamborghini. Ja pierdolę, jaki fit, nie? Zazdro.
Chcę w garażu tyle koni, jakbym miał rodeo, yeah. Żeby pół tony mi
Se w garażu tyle koni, ile Xayoo zwalił je. Taki powinien być wers, kurwa. Żeby był na bieżąco i w ogóle hitowo jak skurwysyn, nie? Punchliny. Mocne. Ci, co nie byli na początku, nie, nie piszą, kurwa, zamknąć pizdę, śmiecie.
Chcę w garażu tyle koni, jakbym miał rodeo, yeah. Żeby pół tony
No kurwa, ty jesteś genialny, serio, wiem, wiem. <clears throat>
mi ważył brelok z kluczykami dem. Wyścig szczurów to nie dla mnie.
Damn! On, czekaj, on, z, czekaj, co?
Chcę w garażu tyle koni, jakbym miał rodeo, yeah. Żeby pół
Yeah, jakbym miał rodeo, yeah.
tony mi ważył brelok z kluczykami dem. Wyścig
Z kluczykami, damn.
Yeah i damn. Szacunek, to i tak lepiej, kurwa, niż Michael i Tony. Zajebiste rymy. Yeah z damn zrymowane, to lepiej niż Michael i Tony. Szacunek.
Tyle koni, jakbym miał rodeo, yeah. Żeby pół tony mi ważył brelok z kluczykami, damn.
Damn.
Wyścig szczurów to nie dla mnie, no bo pierwszy byłem zawsze.
<laughs> Damn.
Oni patrzyli na podium, a ja sam zdobyłem je.
Sam zdobyłem je? Ej, dobra, kurwa, chyba stary Palion chyba wchodzi na level, kurwa, Michael i Tony, nie? Ja miałem się, się, on jest, je. Ja pierdolę, ale to zje, nie? Yeah, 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 damn. <laughs>
Jakbym miał rodeo, yeah. Żeby pół tony mi ważył brelok z kluczykami, damn. Wyścig szczurów to nie dla mnie, no bo pierwszy byłem zawsze.
Okej.
Oni patrzyli na podium, a ja sam zdobyłem je.
Yeah, ja pierdolę.
Pytasz o bilet, widziałem D M. Pięć koła ludzi przez godzinę śpiewa zielone, zielone. Wychodzę
O kurwa, myślałem, że jakoś sfiniszuję to, a nie w taki sposób. Śpiewa zielone, zielone. Damn.
bilet, widziałem D M. Pięć koła ludzi przez godzinę śpiewa zielone, zielone. Wychodzę tyłem, palion gdzie idziesz? Wracam za chwilę. Idę na spokojnie spełniać nowy sen. Pik, pik, nie designer, a mam palion style. Plik, plik, czuję słońce, no to leci szyberdach, yeah. Dla was jestem niewygodny. Byłem, jestem, będę nowych przeżyć nadal głodny. Znowu robię show, daj mi przejście. Cały czas on top, mam co zechcę. Palion młody goat, jeszcze więcej, nie powiem stop. Obok baby,
Ej, ej, szczerze powiedziawszy, nie? Myślicie, że Palion serio myśli na przykład, że go branża nienawidzi i w ogóle chcą się go pozbyć i on jest mega niewygodny dla branży? Ja pierdolę, crazy. Pierdolony Tupac, nie? <clears throat>
nie martw się o sos. Ini money money, wrzucam nocą piąty bieg. Świeci cały czas zielony, nie martw się o sos. Ini money money, wrzucam nocą piąty bieg.
Ini mani moni, okej. <laughs> Zaraz mi za skórę mam go dość, ja też, stary, nie? Raperzy w kuluarach normalnie mówią tak. Kurwa, ten Palion, nie? Coś musimy zrobić, żeby go zniszczyć, żeby przestał nam kraść po prostu rynek, nie? Kurwa, ten pierdolony trendsetter z Lamborghini, nie? Już mnie wkurwia on, stary. Musimy coś przekminić, stary, żeby się go pozbyć. <clears throat>
Obok baby, nie martw się o sos. Ini money money, wrzucam
I ja tak, wychodzę na festiwal i mówię tak. Te jebane parówczaki, te paliony i tak dalej, nie? Kurwa, myślą, że co? Że mogą se kurwa robić? Nie!
O M G, stinky cheese, yikes.
Zakaz jest, kurwa, zakaz. M m maluch.
A on nie podjebał przypadkiem bitu od Don Tolivera?
<laughs> Nie wiem.
nocą piąty bieg. Świeci cały czas zielony, nie dogonią mnie. Pan za banem.
Ban za banem, ale jadę dalej, kurwa, Paliona zbanowali z branży muzycznej, nie? Chłop nie może... Ja pierdolę, współczuję mu, stary. Wiem, co czujesz, wariacie.
Świeci cały czas zielony, nie dogonią mnie. Pan za banem.
To zielone cztery, wjeżdża ci za bramę. I ni mani moni, wrzucam nocą piąty bieg. Świeci cały czas zielone, nie dogonią mnie. Pan za panem, a ja jadę dalej. To zielone cztery, wjeżdża ci za
A, no tak, zbanowali go na Wojanowicach, zapomniałem. Kurwa, lipa.
bramę. Mój styl świeży i ris, słychać jak zielone.
Mój styl świeży i riz? On powiedział, czy ja się przesłyszałem, kurwa?
Ci za bramę. Mój styl świeży i ris, słychać jak zielone.
Mój styl świeży i riz? Nie, żartujesz, nie, nie nawinął tego, nie? Czy nie?
Wjeżdża ci za bramę. Mój styl świeży i ris, słychać jak zielone. Wjeżdża ci za
A nie ma napisów zrobionych.
bramę. Mój styl świeży i ris, słychać
Mój styl świeży i riz. Ja pierdolę, nie? Ale żeś, kurwa, giata zapodał, wariacie.
cztery, wjeżdża ci za bramę. Mój styl świeży i ris, słychać jak zielone. Znowu boli ich. Coin
Znowu boli, dokładnie tak.
flip wyszło jak nic.
Kochanie, PALION dropnął. Kochanie, PALION dropnął, nie rób już nic. Pakuj walizę. Tekstowo kropka p l. Poczekaj, na... Nie, czekaj. Mój styl świeży i riz. O, o kurwa.
Jak zielone, znowu boli ich. Coin flip wyszło jak nic. Emeraldy w Lambo, idę na szczyt. Wybuduję willę o jednej zapomnij. Znasz mnie. Będzie grane to dla całej Polski. A zielone to się nigdy już nie skończy. Znasz mnie. To dla fanów O G. Znowu robię show.
To dla fanów O G. To dla fanów O G.
A zielone to się nigdy już nie skończy. Znasz mnie. To dla fanów O G. Znowu robię show. Daj mi przejście. Cały czas on top. Mam co zechcę. PALION młody goat. Jeszcze więcej, nie powiem stop. Obok baby, nie martw się o co. I ni mani money, wrzucam nocą piąty bieg. Świeci cały czas zielone, nie dogonią mnie. Pan za banem, a ja jadę dalej. To zielone cztery, wjeżdża ci za bramę. To zielone cztery, wjeżdża ci za bramę. To zielone cztery,
Ja pierdolę o Mariz, nie?
wjeżdża ci za bramę. Daj mi przejście, cały czas on top. Mam co zechcę, PALION młody goat. Jeszcze więcej, nie powiem stop. Obok baby, nie martw się o co. I ni mani money, wrzucam nocą piąty bieg. Świeci cały czas zielone, nie dogonią mnie. Pan za banem, a ja jadę dalej. To Zielone cztery, wjeżdża ci za bramę. To zielone cztery, wjeżdża ci za bramę. To zielone cztery, wjeżdża ci za bramę.
Humankind, Big Dogs, Palion Wannabe. <laughs> To żeś teraz dojebał mocno. Aż se muszę, kurwa, zrobić tak zwany edit.
Warning. The stunts in this movie.
Ej, shut the